Polska czy zagranica? Czy wracać na stałe do Polski? 8 komentarzy. Podcast Tam czy z powrotem. Dzisiaj Wasze komentarze, część 11, czyli odcinek stworzony razem z Wami słuchaczami. W tej odsłonie Wasze komentarze głównie na temat powrotu do Polski z zagranicy, czego się boicie, za czym tęsknicie lub co Was zaskoczyło już po powrocie do Polski. Nasze rozkminy i wnioski w tej kwestii są często uniwersalne, ale w dalszym ciągu temat od tej strony jest stosunkowo rzadko poruszany. Tak jakby życie za granicą było głównie kwestią kalkulacji, gdzie się opłaca lub przygody i doświadczenia, czego mogę doświadczyć. To też jest istotne, jak i kilka innych kwestii, ale też w pewnym momencie, zwłaszcza po kilku latach życia za granicą, gdy pierwsze nowości i ekscytacje opadną, wielu emigrantów znajduje się na rozdrożu. Wtedy rozkminy często sięgają głębiej niż na przykład wybór miasta do zwiedzenia w kolejny weekend. Niejednokrotnie zaczynamy się ocierać o coś bardziej fundamentalnego, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. To mogą być pytania, kim jestem i gdzie jest mój dom. Wiem, że nie tylko ja tak miałam, bo piszecie mi o podobnych rozkminach w komentarzach i w mailach, więc teraz idziemy do Waszych obserwacji i doświadczeń. W nagraniu przytoczę dosłowne cytaty lub jakieś wybrane idee czy obserwacje moich słuchaczy. Będą to często słowa inspirujące, odkrywcze lub skłaniające do refleksji, a często też pozytywne i optymistyczne. I tego właśnie potrzebujemy w dzisiejszych czasach. Przypomnę, że w podcaście Tam czy z powrotem mówię o moich doświadczeniach zdobytych przez 7 lat życia za granicą, głównie w Londynie, i o powrocie do Polski. Podcast nie jest poradnikiem. Serdecznie dziękuję Wam, że współtworzycie ze mną te treści. Teraz zaczynamy. Ja zachęcam do subskrypcji i do dalszego dzielenia się przemyśleniami i historiami. I jedziemy z komentarzem numer 1. Coraz bardziej skłaniam się ku powrotowi do Polski. Na emigracji jestem już 15 lat i im jestem starszy, tym bardziej marzy mi się powrót do Polski. Fajnie jest słuchać komentarzy innych, którzy są zadowoleni z powrotu. Po sprzedaży naszego domu w UK możemy kupić w Polsce. Myślę, że jeszcze kilka lat i czas na powrót. Mamy trójkę dzieci i chcę, żeby moi wnukowie byli w 100% Polakami, a jeśli tu zostaniemy, to różnie może być.
Także tak. Polacy, którzy wracają lub planują wrócić z emigracji, istnieją i takie historii. Kto wie, może będziemy widzieć coraz więcej. Ja życzę, żeby każdy żył tam, gdzie mu najlepiej, czy to w Polsce, czy za granicą, ale gdyby Polacy zaczęli wracać wyraźnie masowo do Polski, bo chcą i czują, że mają do czego, bo na przykład w Polsce się dobrze dzieje, no to to byłoby piękne i osobiście chciałabym zobaczyć taki scenariusz za swojego życia. Komentarz numer 2. Emigracja to wyzwanie. Mieszkając w moim poprzednim kraju, Kanadzie, próbowałam zmusić się do tęsknoty, sentymentu i poczucia wykorzenienia. Efekt był taki, że nie wyszło. Mam nadzieję, że czasem wszystko zobaczę jak należy. Jeśli ktoś tęskni, czuje się źle, to naprawdę warto rozważyć powrót. Wyjdzie lub nie wyjdzie, ale nie ma sensu się szarpać. Samemu można być w każdym kraju. Kwestia, jak się do tego podejdzie i czy będzie się widziało w tym problem. Ciszę można polubić, ale wiadomo, każdy ma swoją ocenę. Mnie odwiedziny świąteczne w Polsce przekonują, że lepiej mi jest za granicą. Ja z czasem zrozumiałam, że czułam się bardziej obco w Polsce niż za granicą. Rozumiem rozterki innych, poczucie obcości i jakie to trudne, bo ja się czułam tak przez długie lata. Od siebie dodam, że nie każdego do Polski ciągnie i nie musi, ale też fajnie, jak ktoś się tym dzieli bez potrzeby przekonywania, czy lepiej tam, czy z powrotem, w lewo, czy w prawo, w górę, czy w dół. Ja osobiście uważam swój powrót do Polski za udany i za dobrą decyzję. Jednocześnie nie uważam, że każdy ma wracać. Po pierwsze, mówiłam już wiele razy, że nikt tego nikomu nie może doradzać, bo nie zna jego indywidualnej sytuacji, doświadczeń i preferencji. To jest samodzielna decyzja dorosłej osoby i każdy ma swoje powody, to nie zawsze jest zero-jedynkowe, prawdopodobnie nawet rzadko jest takie, albo nie takie częste, jak nam się może wydawać. I tak, decyzja należy do dorosłej osoby i też przyjęcie konsekwencji tej decyzji, przyjęcie odpowiedzialności za nią, bo może się ona okazać strzałem w dziesiątkę, a może wcale tak nie być. Może okazać się tak zwaną wielką lipą. A po drugie, chociaż ja sama jestem zadowolona z powrotu do Polski i uwielbiam Polskę, nie sądzę, że każdy Polak będzie się lepiej czuł w Polsce niż na emigracji. Nie ma tutaj jedynej słusznej opcji czy słusznego adresu. Uważam, że warto jest żyć tam, gdzie jest nam dobrze i szczęśliwie. Polskę można też kochać na odległość, oczywiście jeśli ktoś chce.
I mnóstwo osób, którym życie ułożyło się na emigracji, często pisze tutaj na moim kanale bardzo pięknie o Polsce i czuć miłość albo szacunek do niej, chociaż życie napisało im scenariusz z dala od niej. Komentarz numer 3. Jeszcze jeden komentarz od użytkowniczki, która wybrała życie na emigracji, bo lepiej jej się sprawdziło. O Polsce wypowiada się w wyważony i pełen szacunku sposób. Użytkowniczka mówi: hejt na własny kraj nie ma sensu, bo to nasz kraj, czy to się komuś podoba, czy nie. I kto hejtuje własny kraj, słabo się prezentuje. Ja do Polski nie wrócę, bo nie widzę potrzeby. Uważam, że jak komuś nie podoba się w Polsce, to niech wyjedzie, a jak nie chce wracać, to niech nie wraca. Ja się w Polsce nie widzę, tylko tyle i aż tyle. Na pewno można dobrze żyć w Polsce, ale nie każdy się odnajdzie w Polsce czy w każdym innym kraju. Ale jak komuś jest lepiej w Polsce niż gdzie indziej, no to świetnie. Żyj i daj żyć innym. I to jest też jak najbardziej prawda. Żyj i daj żyć innym. Myślę, że to dobra zasada życiowa. Ja również, choć osobiście jestem zadowolona z powrotu do Polski z emigracji, nie twierdzę, że każdy będzie. Znam ludzi, którym lepiej za granicą i byłoby to dość szalone namawiać ich na powrót. Każdy ma swój rozum i swoje preferencje, więc niech za nimi podąża. Komentarz numer 4. Teraz będzie o lęku przed powrotem. Krótko, ale treściwie. Chcę wrócić, ale ciągle się boję, że nie ogarnę polskiej mentalności. Ja też to rozumiem i myślę, że obawa jest uzasadniona, choć też często obawa jest większa niż sama rzeczywistość. Trochę tak jak z wizytą u dentysty, przynajmniej ja jak byłam dzieckiem, bo teraz to jest trochę inne, trochę inaczej to wygląda, często się mówi dental spa. Niemniej jednak czekanie na swoją kolej u dentysty może być dla wielu gorsze i ciągnąć się w nieskończoność niż samo usiądnięcie na fotelu i na przykład leczenie, czy co tam jest do zrobienia. Ja tutaj też polecam odsłuchać nagranie na moim kanale Powrót do Polski, czy warto zaryzykować, lub odcinek o pierwszych momentach po powrocie do Polski. W wielu przypadkach, może nawet w każdym, chociaż nie mam pewności, ale często jest tak, że jakiś okres szokowy jest nieunikniony po tym, jak przez lata żyło się w innej rzeczywistości za granicą. Też podzieliłam się z Wami, że z mojego doświadczenia lepiej moim zdaniem nie brać tych pierwszych momentów za wyznacznik i poczekać chwilę, żeby się zaadoptować, żeby to wszystko opadło i tak bardziej na chłodno stwierdzić, czy jednak Polska, czy jednak zagranica, lub po prostu odczekać, żeby się na nowo odnaleźć.
Komentarz numer 5. 19 lat jestem w zawieszeniu. Jestem z tych, co już nie wiedzą, gdzie i po co chcą być gdzieś. Poszukiwanie game changerów i też szukam tej magicznej trzeciej drogi, tyle że lata mijają. Po takim czasie to powroty są, jakbyś odkrywał świat na nowo, bo i kraj nie ten sam. Czasem nie chodzi nawet o wyjazd za granicę, ale pewną odległość od domu rodzinnego w celach różnych, ale dalej stosunkowo blisko, by odwiedzać. Ogólnie konflikt na linii tęsknota, nostalgia, swoboda, na przykład językowa, versus anonimowość, wolność, finanse. Trudno to wypośrodkować. Emigracja to też nie banicja lub mus. Zawsze miałem poczucie, że na przykład w Polsce jest trochę za konserwatywnie, ale w UK jest zdecydowanie za bardzo progresywnie, bez trzymanki, co odbija się na społeczeństwie. Na przykład w Polsce jest znacznie bezpieczniej i ludzie ogólnie nie aż tak szaleni i opętani. Indywidualnie trzeba rozebrać na czynniki pierwsze wszystko. Po co mi to, czy po co mi tamto? Czy tylko kasa się liczy? Gdzie mnie pochowają? Kogo tam znam? Co lubię? Czego nie? W tym pogoda i tak dalej. Temat rzeka, ale za dużo ludzi cierpi na rodzaj decyzyjnej schizofrenii, więc warto go poruszać, by nie cierpieć w milczeniu. Tutaj się zgadzam, warto to poruszać, by nie cierpieć w milczeniu, bo też jak powiedziałam, wbrew pozorom ten temat nie jest aż tak często poruszany, jeśli chodzi o inne wątki odnośnie życia za granicą. Ja tu jeszcze dodam, że tak naprawdę większość mojego podcastu Tam czy z powrotem jest o tym, o byciu w tym szpagacie między Polską a krajem ABC, czy miejscem takim a takim. Polecam tutaj odsłuchać nagrania pierwsze o masterkraju idealnym. Ten koncept się właśnie wiąże z tym, że jak mieszkam w dwóch czy kilku miejscach, krajach, to później może mi być ciężko się zdecydować, co mi się podoba, bo każde miejsce czy kraj oferuje coś innego, ma swoje plusy i minusy. I tak mogę żyć przez lata, szukając nieistniejącego ideału. Dlatego polecam nad tym się pochylić, jeżeli czujesz, że jesteś w takim szpagacie i nie wiesz co i jak. Może Ci to pomóc odkryć wiele rzeczy o tym Twoim zawieszeniu. Możesz też sprawdzić nagrania, czy warto wracać z zagranicy. Jedno ma w tytule checklista, a drugie medytacja. I tam dzielę się z Wami, jakie pytania moim zdaniem warto sobie zadać, gdy mętlik w głowie. To jest takie podejście bardziej praktyczne, żeby dojść do tego koru w nas, który prawdopodobnie może nam pomóc podjąć te decyzje. Wiele rozbija się też o priorytety i o to, co w tym momencie jest dla nas najważniejsze. A my robimy często taki błąd, że chcemy przeanalizować wszystko na 100% i na 100 lat do przodu i broń Boże nie podjąć jakiejś decyzji, za którą będziemy płacić przez miesiące czy lata naprzód.
Ale też właśnie w rezultacie często zwlekamy z tego powodu, kręcimy się w kółko albo jesteśmy utknięci na wieki wieków. Komentarz 6. Mój pradziadek był 3 razy w USA przed 1910 rokiem. Przed wyjazdem byli bogaci. Prababka Karolina powiedziała Jakubowi, jak umierać to w Polsce. Mam starszego syna z synową w Belgii, którzy w Polsce w ciągu 14 lat nie dorobiliby się tego, co obecnie posiadają. Niedługo wracają. Młodszy syn po rozwodzie ma dobry zawód i radzi sobie ze spłatą kredytu, alimentami, wojażami po Europie. Dziś i za kilka lat Polska będzie tak jak USA w latach 1990-2005, kiedy ściągano fachowców z całego świata. Tak w ramach ciekawostki, ja też miałam prababcię Karolinę i pozdrawiam autora komentarza, pozostałych zresztą też. No i właśnie, teraz też może pojawić się pytanie, z jednej strony gdzie żyć, a z drugiej strony gdzie chcę być pochowany, pochowana. Dla niektórych może się to wydać abstrakcyjne, zwłaszcza w latach młodości, ale u mnie, kiedy już ta rozkmina, czy wracać do Polski, czy nie, była bardzo nieznośna, zaczęły pojawiać się właśnie takie pytania. O tym mówię więcej w odcinku Powrót do Polski, zostać czy wrócić. A tutaj przypomnę jedną anegdotę, którą wspominam w tamtym odcinku. Pewnego letniego dnia, spacerując po Brockley w Londynie, natknęłam się na stary i mało estetyczny cmentarz. Uderzył mnie kontrast z polskimi cmentarzami, które kojarzyłam jako zadbane i ważne miejsca kontemplacji. Natomiast w moim odczuciu ten cmentarz w Brockley w Londynie był wyjątkowo smutnym i opuszczonym miejscem. Wydawał się też wyjątkowo niechciany, takie miejsce, od którego lepiej jest się za życia i po śmierci też trzymać z daleka. I to doświadczenie wzbudziło we mnie refleksję na temat mojego życia i poczucie samotności w Londynie, na temat mojego losu jako emigrantki. I zaczęłam grać sobie w taką grę, co by było gdyby, i zadawałam sobie masę pytań. Co jeśli nieoczekiwanie umarłabym w Londynie? Ilu ludzi by to zauważyło? Po jakim czasie? Co jeśli umrę w Londynie w podeszłym wieku? Kto mi zorganizuje pogrzeb lub kremację? Co jeśli moją śmierć poprzedzi przewlekła i ciężka choroba? Kto będzie moim kontaktem w nagłych wypadkach lub wsparciem emocjonalnym? Jakie będzie moje życie, jak przestanę być młoda, sprawna i niezależna? Gdzie chcę być pochowana? W Polsce czy za granicą?
Czy chcę zostać za granicą do końca mojego życia? Kim jestem? I tak dalej, i tak dalej. Były to pytania natury egzystencjalnej, jak i strach przed przyszłością. I sprawiły one, że doznałam wtedy takiego pewnego kryzysu. Widziałam dwie opcje. Jedną z nich był powrót do Polski z nadzieją na bardziej stabilne życie. Drugą opcją była kontynuacja życia za granicą z nadzieją na cud. Natomiast wiedziałam, że coś musiało się zmienić. Ja coś musiałam zmienić, bo już miałam dosyć chaosu, dezorientacji i roztelepania za granicą, ale też o tym mówię w wielu innych odcinkach, co było po powrocie do Polski. Ja w skrócie mogę powiedzieć, że powrót zakończył się szczęśliwie. Dla mnie. Komentarz numer 7. Teraz komentarze tych, których powrót do Polski mile zaskoczył. Zresztą podobnie jak mnie. Myślę, że to byłaby całkiem fajna rzeczywistość, gdyby to Polska była krajem, w którym Polacy chcą żyć, a ci, co wyemigrowali, żeby chcieli tutaj wracać, albo na stałe, albo w odwiedziny. A jeśli wybrali inne kraje, to przynajmniej, żeby czuli się dumni z miejsca, w którym się urodzili i z uśmiechem patrzyli, jak się w nim teraz dobrze dzieje. Więc to będzie komentarz zbiorczy, to znaczy łączy 4 komentarze, bo jednym zdaniem podsumowują decyzję powrotu. W tych przypadkach trafną. Pierwszy użytkownik mówi: wróciłem, odżyłem. Drugi użytkownik: ja po 30 latach w Niemczech wróciłem do Polski i jestem zadowolony. Trzeci użytkownik: wróciłem z Irlandii po 10 latach, nie żałuję, a Warszawę kocham. I czwarta użytkowniczka: wróciłam do Polski z Holandii i nie żałuję. Oczywiście, choć często w przypadku wielu osób decyzja jest trafna i wiele komentarzy na moim kanale to potwierdza, to nie jest tak u każdego, więc przede wszystkim pamiętaj, że decyzja i konsekwencje tej decyzji należą do Ciebie i nikt Ci tutaj nie może powiedzieć, co masz robić. Ja ze swojej strony życzę wszystkiego dobrego i żeby Twoja decyzja, jakakolwiek by nie była, była strzałem w dziesiątkę. Komentarz numer 8. Komentarz na zakończenie. Podróże są super, w tym przebywanie i praca w innym kraju, ale dom, swój punkt odniesienia trzeba mieć. No właśnie, bez względu na decyzję i gdzie zdecydujemy się żyć i być, myślę, że tak, jak najbardziej punkt odniesienia trzeba mieć, ale też poszanowanie swoich korzeni jest bardzo istotne w naszym życiu, moim zdaniem. I też uważam, że punkt odniesienia to takie fundamenty, na które składa się też zdrowa duma narodowa, czy może zdrowa duma ze swojego pochodzenia i korzeni, no i docenienie swojej ojczyzny, jakkolwiek to może górnolotnie zabrzmieć.
No i życie może mi się nawet w Polsce nie podobać, może mnie denerwować, co się tutaj czasami odwala i mogę się nawet zdecydować na emigrację, ale to nie wyklucza pierwotnego szacunku do swojego kraju, do ojczyzny, chociażby przez to, że jest to nierozerwalnie tak naprawdę związane z moją egzystencją na tej planecie. Ja uważam, że warto jest żyć tam, gdzie jest nam dobrze i szczęśliwie. Jednocześnie w moim odczuciu szacunek do swojego miejsca pochodzenia to bardzo istotny element tej układanki. To też praktyczne podejście, które daje dużo spokoju w głowie, czy to dla Polaków żyjących w Polsce, czy na emigracji. Być może też dzięki temu łatwiej Ci będzie podjąć decyzję, gdzie żyć, mając właśnie ten wspomniany punkt odniesienia. Szacunek do korzeni i wiedząc, że Polskę można kochać i szanować albo na miejscu, albo na odległość. Ojczyzna to nie jest tylko kwestia szerokości geograficznych. Życzę wszystkim słuchającym i szukającym znalezienia swojego miejsca na ziemi, albo na zawsze, albo na przykład na przyszłe 5-10 lat, może 5 miesięcy. Już tam ile dla Ciebie będzie najlepiej, byleby tylko żyło nam się dobrze i szczęśliwie. To tyle. Jeśli Wam się podobało, zapraszam do subskrypcji, polubień i zostawienia jeszcze więcej komentarzy. Zwłaszcza w tym temacie, bo jest sporo osób, które ma tę rozkminę, to czytam o tym bardzo dużo tutaj na kanale. Chyba jest to tak naprawdę najpopularniejszy wątek, dlatego zostawiajcie komentarze, dzielcie się, inspirujcie. Czasami nie zdajemy sobie sprawy, ile jeden komentarz może zmienić, uświadomić coś czytającemu lub sprawić, że się uśmiechnie, nawet z nadzieją, więc zachęcam. Życzę też dużo klarowności, czy to od razu, czy z zaskoczenia, czy krok po kroku w stronę jasności. Na koniec bardzo dziękuję za poświęconą uwagę i wysłuchanie i do następnego.